Dzień dobry, ja jestem Rafał, to jest samochód, to jest warsztat. Doszliśmy praktycznie do finału, jeżeli chodzi o naprawy oto tego samochodu. Już się na niego napatrzyłem, jest bardzo ładny, ale no niestety to jest auto do pracy i puszczamy go w tym miesiącu już do roboty tak na grubo. Plany były różne, a żeby go sprzedać, a żeby go gdzieś tutaj wstawić na jakieś takie krótsze trasy, ale wróci jeszcze na trasy dalekobieżne. Pamiętacie, pamiętacie jak robiłem tą tablicę? Ci co nie pamiętają, to robiłem takim, taką, taką tablicę z głównymi y, usterkami, jakie chciałem wtedy wy, wymienić albo naprawić. Y, każdy pamięta, jak, w jakim stanie był ten samochód, a w jakim jest teraz. I tak, mieliśmy tak, tylny most, pamiętacie, zabezpieczenie antykorozyjne, to zostało wykonane, felgi pomalowane, przód, przód naprawiony, przeglądy, przeglądy są jak najbardziej jeszcze w porządku. Jeszcze można na tych przeglądach jeździć yy, cztery, cztery miesiące, także bez sensu na dzień dzisiejszy wymieniać oleje, yy, czy to w tylnym moście, czy w tylnym moście jest chyba do końca roku ważny przegląd, yy, a w silniku jeszcze chyba do, do czerwca, a mamy luty, także niech to auto trochę popracuje, a nie tylko na początku koszty. Gdyby trzeba było, to byśmy to zrobili. Hamulce są nowe klocki dane. Było widać w tamtych yy, poprzednich odcinkach. Sprzęgło. I właśnie. Yy, tak to jest, jak się coś mówi z pamięci, prawda? Yy, no, gdzieś mi to świtało, że ten sprzęgło ma przejechane już pięćset tysięcy, po prostu no nakład jakichś informacji może z innego auta. Dlatego postanowiłem wydrukować. Proszę bardzo. To jest historia samochodu z Mercedesa-Benz Mojsiuk Szczecin. Tak jak wspomniałem, ja auta serwisuję sam. To, co umiem zrobić, tym bardziej, że teraz mam warunki, gdzie to robić. A jeżeli y, czas mi na to nie pozwala, albo muszę skorzystać z usług zewnętrznych, to jest to tylko i wyłącznie serwis Mercedes-Benz Szczecin. I tutaj mamy takie różne tutaj, fajna sprawa, wszystko było napisane, tutaj jest napisane jaki przebieg, jakiego dnia, co było robione, każda śrubka, także wcześniej to auto było praktycznie serwisowane tylko. Na serwisie to były dwa tysiące siedemnaście, dwa tysiące siedemnaście, dwa tysiące osiemnaście, może inaczej tą kamerę wezmę, tak żebyście może też mogli. O, na motor pójdziemy.
Taka historia samochodu. Jakby ktoś chciał zobaczyć, jak to wygląda dwa tysiące siedemnaście, to, to to było praktycznie przegląd ogólny, wymiana filtra, a także jako takich głównych usterek to auto o dziwo nie miało. Tutaj no w sumie się nic takiego nie popsuło, naprawdę. Yy, tylko były takie, takie bieżące, takie części, które się zużywają. No dobra, tu jest dwa tysiące osiemnaście, dwa tysiące osiemnaście, dwa tysiące osiemnaście, dwa tysiące dziewiętnaście, dwa tysiące dziewiętnaście. Yy, o, tu była, o, w dwa tysiące dziewiętnastym roku była demontowana chłodnica powietrza, wymiana chłodnicy powietrza do ładowania, czyli był wymieniony intercooler, bo był nieszczelny, była wymieniona chłodnica cieczy od razu na nową, także te auto naprawdę jest doinwestowane, naprawdę jest odmłodzone, bo jako jednostka napędowa silnik, silnik jest w oryginale, w oryginale, przepraszam, w silniku nie było żadnej ingerencji, tak jak tutaj wcześniej też napisałem, kosmetyka, a światła dzienne. Światła dzienne by mi się przydały, no to jedyne, co nie udało mi się zrobić, ale sygnał dźwiękowy jest, kosmetyka jest, końcówka wtryskiwaczy. A i zaraz sobie, i regulowane zawory też były. Także tutaj też do, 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 doczytałem się, że jeszcze te nie są wymagane te dodatkowe czynności. Wtrysków nie wymieniam z tego względu, że auto chodzi mimo wszystko. Tak myślałem, żeby wymienić z racji przebiegu. Ale po pierwsze, oryginalne, milion trzysta przebiegu, ale auto nie kopci, dobrze odpala. Zrobiłem ostatnio trzy trasy kontrolne, wyszło mi spalanie na, na y, poziomie dwudziestu sześciu i pół litra, y, ładunki średnio ciężko, w jedną stronę czternaście ton, w drugą chyba siedemnaście. Także po co to ruszać, jak to oryginalne i chodzi? Także wtryski jak najbardziej zostają. I właśnie dojdźmy do sprzęgła. dwa tysiące dwudziesty, coś tu było robione. Wymiana sprzęgła, zobaczcie, w dwa tysiące dwudziestym roku. A mi się porypało, że, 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 że tu jest sprzęgło do wymiany. Demontaż, nie montaż tarczy zaciskowej to, czyli sprzęgło było robione, yy, milion sto, to dobrze mówię? Czyli tu jest sto dwanaście tysięcy w zaokrągleniu, a on ma teraz, y, milion, y, sto trzy, trzysta tysięcy, przepraszam, trzysta tysięcy, czyli sprzęgło było robione dwieście tysięcy temu, czyli nie ma mowy, żebym ja tam łap wkładał, tym bardziej, że jest włożone sprzęgło, y, sprzęgło i łapa Mercedesa. Nie, nie, poczekaj, momencik. Ja tu sprzęgło dostarczałem, bo oni tylko tutaj dali, o, podkład, dźwignię, tak, łapa poszła mercedesowska, oryginalna, ale ja sprzęgło do, dowiozłem z Achsa. Tak, teraz sobie już tak, y, w pełni to przypominam. Także Nie ma co grzebać. Zostały dwie ostatnie rzeczy do zrobienia. I auto jest w sto procent i znika z tego placu razem, razem z tą naczepą. Nie chcę tego tu widzieć. Mogę oglądać co drugi weekend na tym placu to auto, ale już wystarczy. Ładne jest, nie powiem. Ale z patrzenia nic z tego nie będzie. To albo, albo, albo. Sprzedać mi szkoda, także niech jeździ. Opony te jeszcze na ten rok spokojnie wystarczą. Napędy to, to są eleganckie. Napędy są jeszcze grube, także... A co jest do wymiany? Już wam pokażę. I kończymy dzisiaj ten projekt w stu jeden procentach. Czyli tak, jak wam wspominałem, pierdoła. Czyli robimy... O, zobaczcie, ostatnio byłem na... O Jezu! Wydało się, byłem na serwisie Scanii Mercedesem, tak, ale to... Mm, byłem z tamtą naczepą, chciałem podłączyć pod komputer. O matko. Chyba się nie obrażą z Mercedesa. Yy, robię tą szufladę i później kosmetyka, sprzątamy kabinę. Yy, co się dzieje? Strasznie yy, jest taka, no, no drży. Trochę to taki irytujący ten dźwięk jest. Poza tym wszystko jest w porządku. Naczepa też jest dobra, bo byłem sprawdzić ją, tak jak zdradziły mnie te <laughs> emblematy Scanii. Po prostu Scania w Gorzowie prowadzi też serwis Krone i chciałem sprawdzić tą naczepę, czy wszystko tam jest w porządku. I oczywiście było. Drugą rzeczą, jaką chcę wymienić, to ten zawór. Chociaż jest cicho, nie? Nigdzie nie, nie słychać powietrze. Specjalnie tym samochodem wyjechałem na dwór, bo, bo pada taka mrzawka. Yy, I wtedy najlepiej słychać, gdzie powietrze ucieka, bo tak, wiecie, ten deszcz to tak powoduje, że on tak bombluje troszeczkę. Bo o tako takich wycieków już tutaj nie ma. Jedynie co do wymiany to jest właśnie ten zawór. Teraz może się ktoś zapyta, skoro on nie cieknie, to po co ja go wymieniam? O, jest tutaj nowy zawór. Wapko, nie żadna jakaś podróbka, tylko wapkowski kupiłem. I to dzisiaj musi być zrobione. Ten zawór i te łóżko. A skąd wiem, że jest do wymiany? Przecież nie mam komputera, żeby był jakiś błąd. Błędu nie pokazuje.
Ja mam taki komputer, taki na dwóch nogach, który czasami dzwoni w nocy i w dzień i mówi: szefie, bo tam cieknie, stanąłem na parkingu i cieknie pod siodłem, i cieknie pod siodłem, i cieknie pod siodłem. Tak, zacinał się nieraz ten zawór, nieraz było dobrze, a nieraz jak auto stanęło, to właśnie yy, był duży ubytek powietrza. Wystarczyło wcisnąć dwa razy pedał hamulca i jak gdyby to się u, nie wiem, uspokajało. Tylko zawsze było takie, taki strach, że to on raz był dobry, raz trzymał szczelność, raz nie trzymał szczelność. Tylko zawsze sobie tak e, rozmawialiśmy, że jak to będzie, jak nas zatrzymają w razie W do kontroli. Ja akurat w tym momencie mu się zachce popuszczać trochę, nie? Także żeby nie było takiej sytuacji, to ten zawór sobie dzisiaj wymienimy. I to będą, będzie wsio. Osuszacze, nie osuszacze, to wszystko jest jak najbardziej w porządku. Dobra, usterka numer jeden usunięta. Jest w miarę, w miarę sztywno. Jest lepiej niż telepało. Teraz wezmę odkurzacz, bo troszeczkę się tu nazbierało kurzu pod materacem. Szuflady wyeliminowane. Parę śrubek dokręcone, troszeczkę to ym, są wy... No co jest wyrobione? No wszystko jest wyrobione. Wyrobiona troszeczkę ta listwa tutaj, no i tutaj. Ale pod, Rafałek podłożył troszeczkę gumeczki. I zobaczymy, może to wystarczy. W sumie to najpierw pojedziemy na przegląd. Sprawdzimy sobie tak poza, jak gdyby poza konkursem, yy, stan techniczny tego samochodu. Przegląd jest ważny do sierpnia, ale po tych moich modyfikacjach, znaczy mo- modyfikacjach, po moich naprawach, zobaczymy, jak to wychodzi na maszynie, ale najważniejsze jest to, żeby ustawić światła, bo właśnie tutaj z tej strony, gdzie było właśnie puknięte, yy, to właśnie bije do góry. Na razie jest spoko. Nie tarabani szuflada. Coś tam delikatnie, ale to mówię dlatego, że jest pusta. No i weźmy to pod uwagę, że jednak y, ciągnik z naczepą, on tak nie tarabani, kabina tak jak pusto, wiadomo. Ciągnikiem siodłowym, a jeszcze szczególnie używanym, to samym ciągnikiem jazda po nierównych nawierzchniach, takich wyboistych, nie jest do najprzyjemniejszych. Po dobrych drogach jak najbardziej to nie ma różnicy, ale jak jest, wiecie, takie, jakieś takie kocie łby czy coś, to sami dobrze wiecie, że to skacze trochę, trochę trzęsie. Z naczepą jest całkiem co innego. Z naczepą to ten samochodzik normalnie płynie. O. Dobra, hamuj. Hamulce są, powinno wszystko być ok. Zobaczymy, jak to będzie. Oczywiście na tym przeglądzie nic nie będę kamerował, bo ja nie jestem żadna gwiazda, ani nic, ani się też nie będę pytał. Proszę pana, czy ja mogę kamerować? <laughs> Nie, nie będę. Po prostu w sumie jadę to zrobić dla siebie, a tak tylko wam wspomnę. Dobra, czerwone.
Nie trąb. Mój samochód musiał pomyśleć, jaki bieg wbić. Tak czasami musi pomyśleć, jaki bieg wbić. Muszę przesmarować też, o Jezu, znowu to, ale to nie kosztowna. Yy, przesmarować siłownik, który przerzuca skrzynię z dolnej na górnej. No bo być może względem tego, że to auto troszeczkę, no parę tras zrobiłem, ale wiecie, jak coś stoi i jest nieużywane, to też niedobrze. Także już lecimy. Nie będę się w sumie powtarzał, już mówiłem, ale lecimy na grubo. Auto chodzi wyśmienicie. I drift. Dobra, nie będę się wygłupiał. Dam znać, jak to wyszło. Sprawdzamy luzy kierownicy. Hamulce, z przodu, hamulce są picabello. Nacisnąć hamulec? O. I co? Dobrze jest w miarę? To światełko ustawimy. Widzicie? Jest ok. Powiem wam tak. Hamulce z przodu dziewięć procent między kołami, a dopuszczalne jest trzydzieści procent. Yy, między to było dziewięć procent, z tyłu było dwadzieścia procent. I to też jest w granicach normy, bo jest dopuszczalna trzydzieści procent, naprawdę hamulce. Te dwadzieścia procent też mogą wynikać z tego, że auto nie jest za bardzo używane. Wiecie, bo te, te zaciski mogą być troszeczkę jak gdyby zastane. Ale na, nawet jak będzie dwadzieścia, to i tak jest super, kurnak na tył. Także hamują hamulce, yy, luzów na drążku kierowniczym nie ma. No i przede wszystkim ustawiliśmy światełko. Gonimy wymieniać zawór.
Yy, szuflada nie telepie. Dobra, wymienimy sobie ten zaworek. Zawór, bo zaworek to jest w butli. Wymienić go nie jest trudno. Przychodzą do niego cztery węże i jedna wtyczka i trzyma się na trzech śrubkach mocujących. Tak wymieniając ten zawór możemy trochę pogadać. Na przykład czy transport się opłaca przy obecnych przepisach, pakiecie mobilności, cenach paliwa i tak dalej. Powiem wam tak, transport jest rentowny. To nie jest tak, że on się nie opłaca, czy się dokłada, jest rentowny, tylko wiadomo, yy, tak jak w każdej dziedzinie, w każdej branży, yy, to wszystko, jak gdyby rentowność maleje yy, i zysk z samochodu, to co było kiedyś, a jest teraz, to jest no dzień do nocy, tak? Nie oszukujmy się, czasy, gdzie zostawało dwa tysiące euro z samochodu, no one już nie wrócą. Dobrze to już było, tak? Ym, większość znajomych, którzy prowadzą transport, jeżeli nawet dochodzą do takiej sytuacji, gdzie rezygnują albo już nie chcą prowadzić tego transportu, to nie ze względu, że on się nie opłaca, tylko po prostu, co jest najgorsze, yy, najgorsze, nie, nie tyle najgorsze, najtrudniejsze w transporcie, yy, naj, naj, najtrudniejsze w transporcie jest yy, współpraca z ludźmi. To, to jest jedyna rzecz, która jest bardzo, bardzo trudna. Wiadomo, są, są różne ludzie. To yy, do yy, kierowców nie można podchodzić ogólnie, tym, według schematu, tylko indywidualnie, tak? Yy, trzeba się dostosowywać właśnie do każdego jak gdyby z osobna. Yy, kiedyś tak było, że były jakieś, to była taka firma, były takie i takie zasady, wyjeżdżamy i tak dalej. No, no dzisiaj jednak takie coś nie działa. Nie można podchodzić szablonowo, tylko indywidualnie i w zależności jakich kierowców się ma. Jak ma się tak w miarę takich kierowców, którzy są naprawdę zaradni i nie są jak gdyby konfliktowi przede wszystkim, to można nawet z nimi działać i nawet jakby z tego auta zostawało trzy tysiące złotych miesięcznie, czy tam tysiąc euro, można działać. Ale jeżeli na przykład ich współpraca z kierowcą nie idzie, to po prostu niektórzy dochodzą do, do takiego zdania, że ja nie mówię, że ta wina leży po stronie kierowcy, bo czasami i pracodawca jest ten, tym złym, a kierowca jest tym, tym, tym dobrym jak gdyby, tak? Ale mimo wszystko ym, jest, każdy ma jakąś cenę, tak? Kierowca jakąś ma, tam ma cenę założoną do, do, do jakiego pułapu tam zejdzie, żeby wykonywać dalej taką pracę i tak samo pracodawca też ma wyznaczony jakiś pułap, do, do którego jeżeli zejdzie, yy, to będzie na przykład tą, czy, tą Działalność jak gdyby kontynuował, a za mniejsze pieniądze po prostu nie będzie się użerał, czy to nie wiem, ze spedycją, czy z kierowcą, czy tam z innymi ludźmi i dlatego tak to jest. Ja wam mówię, że jest rentowny, tylko ta rentowność jak gdyby dużo, dużo spadła. To tak samo, do czego mogę porównać? To tak samo jak kiedyś można było mieć trzydziestohektarowe gospodarstwo i z tego utrzymać siebie, rodzinę i w miarę tak godnie żyć. Dzisiaj mieć trzydzieści hektarów, no to raczej ciężko się utrzymać. I tak samo, kiedyś wystarczyło mieć trzy ciężarówki i, i człowiek dawał radę. Dzisiaj jednak tych ciężarówek, żeby żyć sobie na takim samym poziomie jak kiedyś, trzeba tych ciężarówek mieć kilka razy więcej. No i to tak. A samo to, że wartość pieniądza spada, to co nawet zarobiliśmy nawet kiedyś, kiedyś nawet te, jakby kiedyś zarobił te tysiąc euro z ciężarówki, jakby zostało tak naprawdę na czysto do kieszeni, a teraz to kiedyś za tysiąc euro to było, można poszaleć, tak? Dzisiaj te tysiąc euro już nie jest tak tyle warte, co było warte kiedyś, nie? Kiedyś można było wejść do marketu za sto złotych, napakować pełny koszyk. <laughs> Dzisiaj to praktycznie ciężko dno zakryć. No ale tak to jest. I teraz zanim dostaniemy pierwszą, pierwszą tą kasę od tego zakładu, to minie dwa miesiące i, i daj Boże, żeby był wypłacalny, tak? Bo można wtopić. I właśnie tego się najbardziej boję, że dużo trzeba zainwestować, żeby wygenerować ten pierwszy zysk. I żeby to było zapłacone. A jest dzisiaj różnie. Naprawdę yy, przestrzegam przed spedycją. Jest kilka takich, którzy nam nie zapłacili. I, a jeden to jest naprawdę to tak grubo, bo myślałem, że będzie rzetelny, ale nie był rzetelny. A mniejsza z tym, kto to jest. No to tam było grubo. Ja z mojej strony, jeżeli mógłbym was przestrzec, yy, jakich ładunków omijać, albo je, może inaczej, jakich ja dobrze weryfikuję. Ja jak widzę na przykład spedycję, która na przykład czasami yy, oferuje mi jakiś ładunek i tam jest na przykład adres yy, firma X, ulica y, Aleje Jerozolimskie dwa przez trzydzieści cztery, drugie, pierwsze, lokal trzeci. To ja już wiem, że to jest... Nie, to ja taki spedycję omijam. No albo biorę naprawdę tak sporadycznie, albo kogoś znam. Ja po prostu, jeżeli chcę współpracować naprawdę z dużymi, i, i, a najlepiej to z firmą, która ma swój transport i oprócz tego świadczy usługi spedycyjne. Bo taki, który se kupił tylko komputer i załatwił sobie licencję spedycyjną, to on jest tylko po to, żeby czasami, jest po to, żeby nacykać, jakie to, taki to, jaka to firma spedycyjna. Wynajęte biuro, kupiony laptop, yy, wy, yy, wyrobiona licencja, pewnie jeszcze kurna, pewnie tam nie, nie było zabezpieczenia, tylko wykupił sobie ubezpieczenie. I, on, i to jest wielka, duża spedycja, tak? Tyle, że może zna język, ma gdzieś tam, może gdzieś tam jakieś kontakty złapał. I, i właśnie takie spedycje czasami najbardziej Zawodzą. Także dobra, to tyle, bo robota sama się nie zrobi, kurczę mać. Zawsze się nagadam, nagadam, nagadam i tyle. Dobra. Nie wiem, czy się wyraziłem tak dosyć. Ten, kto to prowadzi, to wie, o co mi chodzi, a... ale chyba jakoś to jakoś tam wytłumaczyłem się. Dobra. Kosteczkę wypinamy. Wymienione. To co? Będzie wszystko, kończymy projekt. I widzimy się gdzie? Gdzieś na trasie. <laughs> Do zoba. Uważam, że projekt naprawa Robura koniec. Zobaczę jeszcze tylko ten rozrusznik ewentualnie, ale tak już obiecuję, że już koniec. <laughs> I to zobaczę, i to zobaczę. Także dziękuję za, za dzisiaj, żebym się trochę nagadał. Bajo. Jeszcze zajrzałem do siłownika zmiany biegów w skrzyni biegów, bo był taki problem, że jak było zimny samochód, to nie przerzucał płynnie góra-dół. I zobaczcie, dobrze w sumie, że tu zajrzałem, suchutko. By trzeba było tutaj przesmarować to. Czasami pomaga samo smarowanie, jak jest sucho, a czasami trzeba po prostu wymienić ten uszczelniacz. Z racji tego, że ja uszczelniacza nie mam, ale powinno pomóc przesmarowanie. I takie coś robimy wazeliną techniczną. Jest to smar, który uszczelnia, smaruje i, i jak gdyby nie uszkadza gumowych elementów, także przesmarowanie tego, on jest w dobrym stanie, widać. Wystarczy tylko przesmarować, za sucho było. Kurczę molo, że ja mam hobby masterkowanie, majsterkowanie, tak. Człowiek może by jakiś miał jakieś hobby, granie w gry, to by w domu siedział, a tak to zawsze sobie coś wymyśla. Czas... Nie wiem, czy to dobrze, że ja tak wymyślam i zaglądam wszędzie, czy to niedobrze. No ale no zawsze będzie sprawdzone. I tyle. Dobra, jeszcze ten... Tylko ten rozrusznik i naprawdę zabierać te auto, bo będę kurna sprawdzał, <laughs> a nie jeździł. Wyjąłem dziada. Ale mnie zmęczył. Siedział tak na tym kołnierzu, że masakra. O, la latarka już siada. A, a tu go stąd wyjąłem. No zresztą każdy wie, gdzie jest rozrusznik, prawda? Dajcie znać w komentarzu, czy takie moje nadgodliwe prace to dobre, czy złe, czy warto tak zaglądać. Tutaj, nie żeby nie było, że tutaj on ma przeciek. Tutaj, tu, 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 to, to. Po prostu lałem W D. Znaczy nie W D, o, odrdzewiacz. Bo troszeczkę tam akurat, no tak siedział, siedział. Nie wiem, czy to pomogło, czy nie pomogło. Ale na drodze, kurczę molu, nie wiem, czy go tak, o, na pewno by musiał jakoś wyjąć, ale ciężko by było. Także nawet samo to tak dla sportu go wyjąć i włożyć, ale dajcie znać, czy dobrze, że tak wszędzie zajrzałem. Naprawdę, to już ostatnia rzecz, którą tu, tu, którą tu zrobiłem.
W trasę już ma jechać to auto. Już koniec, starczy. Starczy spa. <laughs> Sanatorium. Auto było w sanatorium. Dobra, dajcie znać, czy to dobre, czy złe. Mi się wydaje, że dobre, no. No rozrusznik chodził do końca, no kiedy... No człowiek zawsze by chciał tak zapobiec awarii, no nieraz się nie da, tak? No zobaczymy, oryginalny Mitsubishi, jeszcze japoński chyba. Naj, najprędzej siada chyba ta cewka. Trzeba było tutaj zobaczyć, jak, w jakiej kondycji są te styki, czy nie są skorodowane. I jak będzie w miarę do, dobry, to bym oryginał zostawić. Prze-, przejrzałbym tu elektromagnes, czy dobrze, no i szczotki. Jak to będzie dobrze, to wrzucamy i już tu nic nie grzebiemy. Koniec. Uważam, że jest praktycznie, no tylko ja już sobie sam bez was przykręcę. Z-, zamknięty już temat, kurna, Robur M P trzy zamknięty. Już nie będzie tych odcinków o remoncie. On ma, on ma jeździć. Nara, cześć.